Nawet jeżeli wielu z nas, większość tutaj na sali, bo mamy też gości cudzoziemskich, wychowała się pod rządami władzy komunistycznej, to wychowaliśmy się w kulturze chrześcijańskiej. Dzięki temu, że nasi rodzice, że nasz naród stawał opór i jeżeli spojrzymy na narody Europy, to żyjemy ciągle w kulturze prawnej, w kulturze moralnej, która jest po cywilizacji chrześcijańskiej odziedziczona. Oczywiście jesteśmy 200 lat po rewolucji francuskiej. Nasza kultura jest hybrydowa. Chrześcijaństwo zderza się z kulturą liberalną. Ale spójrzmy, proszę Państwa, na parę płaszczyzn, które dzisiaj w Polsce tak głośno dyskutujemy. Uznanie suwerenności Boga w Konstytucji. Niemcy o wiele wyraźniej w swojej konstytucji to zdefiniowali po wojnie, wtedy, kiedy byli w kompletnej depresji, po największych zbrodniach, które popełniono w ich historii. Napisali w Konstytucji Federalnej, że przyjmują konstytucję w poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem. Nie w poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem, w którego wierzą, tylko w poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem. W domyśle, który po prostu jest. Spójrzmy, proszę Państwa, na hymny narodowe. Mamy Johannesa. Holandia kojarzy się z krajem bardzo zlaicyzowanym, ale Het Wilhelmus, hymn Holandii, jest wielkim pomnikiem cywilizacji chrześcijańskiej. To jest wielki pomnik cywilizacji chrześcijańskiej. Tak jak zresztą wiele sztandarów narodowych, na które patrzymy w Europie. Trybunał Konstytucyjny. No proszę Państwa, wczoraj ile złego słyszeliśmy pod adresem orzeczenia z 2020 roku. Jeszcze powiem parę słów na temat orzeczenia z 1997 roku, tak twardo, konsekwentnie przemilczanego. Ale proszę Państwa, Trybunał Konstytucyjny Republiki Bułgarii poszedł jeszcze dalej. Nasz wystąpił w obronie prawa do życia. To jest bardzo cenne, to jest najbardziej podstawowe prawo. Ale Trybunał Konstytucyjny Bułgarii poszedł dużo dalej, dlatego że zabrał głos przeciwko konwencji stambulskiej, twierdząc, że międzynarodowe regulacje gender są nie do pogodzenia z prawami rodziny gwarantowanymi w ich konstytucji narodowej. Proszę Państwa, jak spojrzymy na Europę, wszędzie w systemach prawnych, w reakcjach opinii publicznej, no a przede wszystkim w kulturze, mamy ślady cywilizacji chrześcijańskiej. Tej cywilizacji, która zbudowała nasze państwa, nasze narody, tej cywilizacji, która zbudowała nasze pojęcia prawne i nasze wyobrażenie o wolności, i tej cywilizacji, która zbudowała nasze sumienia. No i ona dzisiaj, proszę Państwa, jest atakowana, o czym bardzo wiele słyszeliśmy od pani Marianowskiej, od Grzegorza Górnego. Ale kiedy stwierdzamy ten atak, to ja bym radził pamiętać o tym, co Zbawiciel na drodze krzyżowej powiedział do kobiet, które się nad nim litowały. Płaczcie nad waszymi dziećmi. Płaczcie nad waszymi dziećmi. Bo to, proszę Państwa, nie o nas chodzi, nie o nasze prawa. Moja przedmówczyni bardzo trafnie powiedziała o tym, że niezrozumienie, prześladowania, ataki to jest część kondycji chrześcijańskiej. Nawet wśród chrześcijan, jeżeli ktoś formułuje niezależną opinię moralną w sprawie, w której nikt nie zajął głosu, spotka się z brakiem solidarności albo milczeniem, często wśród bliskich. Taka jest nasza kondycja po prostu. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli reagujemy, to nie żeby się buntować przeciwko swojemu losowi, ale przeciwko tym, co się robi z tymi, za których odpowiadamy. Dlatego, że rezygnować można z własnego bezpieczeństwa. Można i często w imię wolności, w imię odpowiedzialności, która się zawiera w wolności, należy rezygnować z własnego bezpieczeństwa, ale nie można rezygnować z praw innych, za których odpowiadamy. I teraz, proszę Państwa, w jaki sposób powinniśmy reagować na to, co się w tej chwili w ojczyźnie czy w Europie dzieje? No, byliśmy, to jest jedno z milszych wspomnień mojego życia, 18 lat temu Wielki Poniedziałek, czyli prawie dokładnie tak jak teraz, no ile jesteśmy po Niedzieli Palmowej, z 3 tygodnie chyba, czyli no prawie dokładnie tak jak teraz, 18 lat temu byliśmy z Izą na audiencji u Benedykta XVI. Ja dodatkowo miałem okazję porozmawiać prawie pół godziny z papieżem. W pewnym momencie Ojciec Święty tak melancholijnie, mówiliśmy o sytuacji w Europie. Ja mówiłem przede wszystkim o tym, że znaczy była oficjalna wizyta jako marszałek Sejmu, że zmiany, które chcemy w Polsce przeprowadzać, chcemy oprzeć na prawach rodziny, dlatego że one dzisiaj w społeczeństwie liberalnym są zagrożone i Ojciec Święty mówi, no właśnie, gdyby ten liberalizm chociaż chciał być liberalny. Ale proszę Państwa, no nie jest. Nie jest i właściwie nie powinniśmy się dziwić, dlatego że cały ten trwający od przeszło 200 lat zabieg relatywizowania autorytetów, relatywizowania wartości, zasad, służył tylko temu, żeby te, które naprawdę są absolutne, zastąpić pseudoabsolutnymi. To już starożytni wiedzieli, że rewolucja to jest proces substytucji.
Nie warto słuchać ich kłamstw, które są z reguły tylko ideologią. Taką ideologią jak całe to narzekanie na to, że mieliśmy mieć jeszcze rok temu władzę nieposłuszną konstytucji. Jakie jest ich posłuszeństwo konstytucji? Dla nich konstytucja to jest tylko sposób użytkowania praw przysługujących w tym, co jest fundamentem demokracji. Prawo do robienia, prawo do karier, prawo do walki o władzę, prawo do propagandy, prawda? I tak dalej. Jak oni się przejmują konstytucją, to wczoraj widzieliśmy w czasie głosowań sejmowych, przedwczoraj w czasie debaty. Kto zacytował orzeczenie z 1997 roku w najlepszym składzie? Największy autorytet obecnej władzy, profesor Strzembosz, profesor Safjan, orzeczenie mówiące jasno, że powszechność praw, a więc prawo do życia każdego człowieka od momentu poczęcia, to jest fundamentalny warunek funkcjonowania demokratycznego państwa prawa. Bo nie ma prawa, jeżeli się nie szanuje praw najważniejszych, tych pierwszych. Nie ma demokracji, jeżeli prawa nie są powszechne, przysługujące każdemu. Czy ktoś powiedział, no bardzo byśmy chcieli, prawda, tego aborcjonizmu, ale nie możemy, przecież nie możemy, bo konstytucja, no bo Trybunał Konstytucyjny, przecież nie możemy działać przeciwko Trybunałowi Konstytucyjnemu, no zaprzeczalibyśmy sobie. Czy choć jeden sprawiedliwy znalazł, żeby się powiedzieć, proszę Państwa, nie popadajmy w obłudę, przecież tutaj na Placu Zamkowym wołaliśmy o konstytucję, a dzisiaj będziemy ignorować orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. No, jak wierzą w pozytywizm prawny, ktoś im powiedział, no mogliby sobie spróbować zmienić konstytucję, tak jak Macron we Francji. Prawda? Ja nie doradzam tego, bo to jest czyste bezprawie. Na szczęście, proszę Państwa, dla porządku, zawsze pamiętajmy, że nasza konstytucja, tak jak cała nasza tradycja prawna, nie przypisuje sobie władzy absolutnej. To, na co zwróciła uwagę pani, nie, to chyba Grzegorz Górny albo to, co jest zapisane w tej powszechnej deklaracji, jest zapisane w naszej konstytucji, że fundamentem wszystkich praw i wolności jest przyrodzona godność człowieka. Fundamentalne prawo, z którym się każdy rodzi, które wyprzedza wszelkie prawo pisane. I co więcej, wszelkie prawo, rzeczywiście respektujące zasadę rządów prawa, prawo pisane, tak jak nasza konstytucja, uznaje, że są prawa przyrodzone, które nie są przez nią nadane, którą ona jedynie uznaje. Ale proszę Państwa, w obronie tej konstytucji nikt wczoraj się nie odzywał. I proszę Państwa, co my możemy w tej sytuacji przeciwstawić temu wszystkiemu? Nie tylko skarżenie się na to, że, prawda, Tak zwane wolności homoseksualne obracają się na końcu nawet przeciwko wolności słowa. No to nie są rzeczy nowe. Ja 18 lat temu przyjmowałem w Sejmie pastora Ekegrena, który jako proboszcz małej parafii zielonoświątkowej w Szwecji był skazany za to, że komentował pierwszy list świętego Pawła do Rzymian o homoseksualizmie jako szczególnym znamieniu upadku cywilizacji. To nie są rzeczy nowe zupełnie. Ale proszę Państwa, nie chodzi tylko o to, żeby się skarżyć, że nie jesteśmy słuchani, że ten liberalizm ustanawia własne, absolutne, że po to zrelatywizował wszystkie normy, żeby ustanowić nowe, własne, absolutne, że te normy są nadrzędne w stosunku do demokracji, że demokracja zanika i tak dalej. Nie, proszę Państwa, jeżeli chcemy naprawdę skutecznie przeciwstawić się tej rewolucji, to musimy wrócić nie do jakiegoś wymyślonego języka nawet, ale do podstawowych pojęć cywilizacji chrześcijańskiej. I tej cywilizacji bronić, nie wymyślonej, nie projektowanej, nie wymyślonej, nie projektowanej, tylko tej, która jest wpisana w nasze prawo, w naszą kulturę, w nasze hymny. Owszem, która w wielu miejscach przetrwała jedynie w formach śladowych, ale która po prostu jest. I jej normy są obowiązujące. Proszę Państwa, dlatego tak potrzebna jest silna opinia chrześcijańska w planie narodowym i w planie międzynarodowym. Zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego. Po tych wyborach powinniśmy mieć reprezentację, która będzie reagować w sposób metodyczny, ale nie protestami, tylko stanowczym, alternatywnym przeciwstawieniem zasad na każdy zamach przeciwko życiu. Przecież to, co się zdarzyło we Francji, jest najbardziej brutalnym pogwałceniem przyrodzonych praw ludzkich. To ustanawianie prawa do zabijania. Z faktu, że większość państw w Europie się z tym zgadza, no ale przecież, no proszę Państwa, nawet ta kultura liberalna polega na tym, że wolno się nie zgadzać i z władzą, i z większością. Czy to nam powinno zamykać usta? Ale nie chodzi o to, żeby mówić, że się z tym nie zgadzamy, tylko chodzi o to, żeby przypomnieć, że kwestionuje się najpierwsze z wszystkich ludzkich praw, które było powszechnie uznawane. Jeszcze na przykład w 1956 roku, wtedy, kiedy uruchamiano proces integracji europejskiej. To była rzecz, owszem, wtedy kwestionowana w Związku Sowieckim, W Polsce pod kolaboracyjnymi rządami Bieruta, ale nie w żadnym państwie uznającym rządy prawa. Proszę Państwa, jeżeli słyszymy, jeżeli atakuje się na przykład, zaatakowano w Parlamencie Europejskim polską ustawę, projekt ustawy Stop pedofilii. Bardzo racjonalnej ustawy, która mówiła o tym, że nie można dzieci, nie można młodych ludzi, nieletnich, ekscytować do wczesnego współżycia seksualnego. I że tego rodzaju praktyki w szkołach powinny być uznane za jawne naruszanie prawa. Ta ustawa została zaatakowana przez Parlament Europejski, który przyjął specjalną rezolucję i wręcz wystąpił o to, że dzieci należy przygotowywać do podjęcia satysfakcjonujących kontaktów seksualnych. Proszę Państwa, ja powtarzam to, co Parlament Europejski powiedział, a raczej zwracam uwagę na to, co nie powiedział. Parlament nie powiedział, że należy je przygotowywać do tego, żeby w przyszłości stopniowo, w sposób adekwatny, właściwy dla wieku, żeby w przyszłości, kiedy osiągną dojrzałość, były w pełni przygotowane do tego, żeby prowadzić w małżeństwie, czy choćby w stałym związku, satysfakcjonujące życie seksualne. Nie, należy przygotowywać dzieci do podjęcia satysfakcjonujących kontaktów seksualnych. Tam, proszę Państwa, pisano, że niewłaściwe jest wychowanie, które krytycznie ocenia pozamałżeńskie relacje seksualne i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, krótko mówiąc, szczególnie ze względu na ten pierwszy aspekt, no, trudno zaprzeczyć, że była to rezolucja jawnie pedoseksualna. Pedoseksualna, czyli to nie chodzi o to, że ktoś, że zwolennicy opinii pedoseksualnych sami mają skłonności pedofilskie, ale to są ci, którzy uważają, że dzieci powinny możliwie wcześnie podejmować kontakty seksualne. I proszę Państwa, czy to się spotkało z jakąś rezolucją, reakcją? Czy w ramach mechanizmu pomocniczości państwa protestowały? Nawet w naszym Sejmie, kiedy, nawiasem mówiąc, późniejsza minister kultury przyniosła projekt, bardzo skromny projekt reakcji Komisji do Spraw Europejskich, schowano to momentalnie do szuflady. Dlatego jesteśmy w tym punkcie, w którym jesteśmy. I proszę Państwa, powtórzę jeszcze raz. Oczywiście Kardynał Wyszyński czy błogosławiony papież Pius IX, kiedy mówili, że kto nie protestuje, ten się zgadza, mieli całkowicie rację. Trzeba protestować i musimy to robić systematycznie. Tylko trzeba robić więcej. Opinia chrześcijańska w skali narodowej czy w skali europejskiej to są systematyczne reakcje, to są systematyczne propozycje, ale zawierające w sobie promocję zasad cywilizacji chrześcijańskiej. Tej cywilizacji, która chroni każde życie, która chroni życie rodzinne, która owszem, zdolna do tolerancji tam, gdzie kończy się nawet wpływ społeczny, gdzie pozostaje, nie wiem, modlitwa czy perswazja, czy przykład, wie jednak, że kultura czy prawo powinno promować dobro społeczne, które jest w stanie rozpoznać dobro społeczne. Proszę Państwa, tą cywilizację musimy promować w sposób stały, bo ona jest jedyną alternatywą dla tej rewolucji, która w tej chwili w Europie się toczy. No i oby taki był wynik najbliższych wyborów do Parlamentu Europejskiego. No, my nie jesteśmy w stanie jutro zmienić tej władzy, którą dzisiaj w Polsce mamy. Musimy czekać do kolejnych wyborów. Owszem, jutro możemy pokazać, że jesteśmy, bo jutro jest Narodowy Marsz Życia i ono byśmy wszyscy na tym marszu byli. Zresztą rusza tutaj z placu pod zamkiem. I musimy to robić wielokrotnie w ciągu najbliższych lat. Ale już dzisiaj musimy się domagać tego, żeby w Parlamencie Europejskim zasady cywilizacji chrześcijańskiej były jawnie promowane, że niby nie powtórzyło się to, co się działo przez ostatnie lata, że nikt z polskich przywódców nie powiedział z dumą, my jesteśmy dumni z ustawodawstwa, które chroni życie. To jest najważniejszy dorobek niepodległej Polski, który chcemy przekazywać innym narodom Europy i który chcemy zachować. Jeżeli, proszę Państwa, będziemy się bez przerwy tłumaczyć, no jest takie mądre francuskie przysłowie qui s'excuse, s'accuse. Kto się tłumaczy, ten się sam oskarża. I proszę Państwa, tak będzie, jeżeli będziemy widzieli to, co się przedwczoraj w Sejmie działo, że nie słyszeliśmy, nawet ze strony tych, słyszeliśmy ze strony tych, którzy powinni bronić czysto reaktywne argumenty, ale nie słyszeliśmy tego, że ustawodawstwo chroniące w życie jest obowiązującą częścią polskiego porządku konstytucyjnego, a ten porządek konstytucyjny wyraża obowiązujące normy przyrodzonego, niepisanego prawa, bo społeczeństwo istnieje po to, żeby ludzi chronić, a nie żeby ułatwiać im życie kosztem innych ludzi. Bardzo Państwu dziękuję.